Cześć, z tej strony Krys i witam was na tym kanale po 10-miesięcznej przerwie. No i nagrywałem przez jakieś 10 miesięcy albo i więcej, już nie wiem. O, odcinek teraz nagrywam z beamng.drive, będę chciał nagrywać te odcinki no, co jakiś czas. Teraz słowa mi brakuje, nie wiem czemu. No i tak to właśnie będą te odcinki. Z tego beamng.drive będę głównie nagrywał. I jakieś takie vlogi ogółem. Coś takiego. To dzisiaj mamy taką akcję, że jedziemy, bo tego Golfa właśnie miałem, no i zamieniłem się za dużego Fiata. To jest, o kurczę, bym przekasował go. Który zamieniłem się za dużego Fiata, a Fiat jest bardzo dobrym stanie, więc się opłacała. Golf to jest naprawdę ruina. Koła krzywe, pobite. Więc wartało jak najbardziej. Chyba. Więc jak najbardziej, no to jedziemy. Jedziemy sobie kamerę damy ze środka. Nie jestem obcykany w beamng.drive, już widzę, że przekasowałem go. No a to się tam nie kapnie, bo to właściciela to nie ma być, bo już wszystko mi pozmieniali, tylko mam dać kluczyki, bo on sobie już wcześniej oglądał. Widzę, że gdzieś coś... No widzę, że trochę jest ten. To podklepiemy. Tam pod wierzchu się tam nikt nie kapnie. Młoteczkiem mam w bagażniku to... Ale Fiat naprawdę w bardzo dobrym stanie, oryginalny. 1.3 silnik. Zobaczymy, co to z tego będzie. Będziemy go tuningować, będą odcinki z beamng.drive różne. Ciekawe. 100, zwolnimy. Powoli. Dobra, no to jest niedaleko pod starym salonem Fiata. Tam teraz już nie ma żadnych aut, nie sprzedają chyba. Tylko sam budynek po prostu stoi, no i tam się ugadałem i wszystkie umowy i ogółem wszystko. Tu kurczę zajechałem. Staniecie, podklepiemy to może trochę, bo widzę, że tam się przygięło. No tak wyszło. Kurczę. To trochę jest, no tu podciągmy trochę, tam do góry się nikt nie kapnie. Mówię, ten Golf to jest ruina. No ale jak ktoś się nie zna, zamienił się, no to... Amortyzatory wybite jak... No tam. Nie pasuje ten zderzak, ale widzicie, już Golfa widzicie.
No, już golfik jest, znaczy jaki golfik? Duży Fiat, bardzo ładny, z tego co widzę. Go tu oglądnijmy. Może ta kamera mnie denerwuje w tym golfie. No dobra, w każdym razie zaparkujmy tego golfa ładnie. Sobie, no i Fiat piękny. O kurde, przykasowałem. Nic nie widać w lusterku. O kurczę. Dobra, ciul z tym. Dużego Fiata nie przykasował. Oj, opiernicze. <laughs> Może się nie kapnie. Ty się podklepie. O kurde. Dobra. Zajadę może drugą stroną, żeby nie widział. Tak jakoś, żeby nie było widać zbytnio. Na pierwszy rzut oka. <laughs> Tu jest cały tył rozniszczony. Tu zajadę, nie będzie widział. Powiem, że tam pod wiatem uschowałem. No, hamulce są kiepskie, tak jak mówię. Cały bok się rozwalił. No, ale tam. Dobra, niech sobie tu stoi. Dobra, jesteśmy w dużym Fiacie. No, pali ładnie. Spalmy laczka. Czekajcie, bo wystartować nim nie mogę. Co jest? Czekajcie, o. No, duży Fiat ładny. Oglądnijmy go sobie tu. No, wnętrze ładne. Będziemy musieli go przerejestrować. No, ale ładny, ładny. Ogólnie. Środek zadbany. Bardzo ładny. Piękny po prostu. Pojedziemy jeszcze nim ten. Dobra, no, ładnie chodzi, dobra. Nie będę go tak katował, ale silnik będzie zmieniany, bo jest 1.3, no to na razie jeszcze pochodzi, potem pozmieniam, bo będzie taki bardziej katowany, więc raczej tam nie wiadomo czego to nie potrzebujemy. Jakiś mocniejszy był troszkę, jakiś tłumik sportowy, na pewno go obniżymy. Jakieś przyciemnimy może lampy z tyłu. Jakieś sportowe założymy, kierownicę zmienimy. No a to wszystko w dalszym czasie. Jest to, trochę schamujmy do tych 40. Fiat to jest.
Porządny samochód. Bardzo dobry samochód to jest. No zaraz jedziemy do domu, tutaj są panele fotowoltaiczne. No i tak to się tu prezentuje. Tutaj właśnie już moja wioska jest. Moja wioska tu jest teraz. No i tu już wjeżdżamy pod dom. O, tu jest mój domek. Tu już jest domek. Cofamy sobie na wstecznym. Tutaj dziury jak skurczybyk. Więc tutaj sobie cofamy. Tutaj o, tu jeszcze może dom ceglany. Dobra, no to będzie już na koniec. Cześć, siemaneczko, pa.